Dzisiaj trochę o strukturze lęku, o tym, jak działa lęk i w ogóle o co chodzi z tym całym lękiem. Sprawa, jak się na to patrzy, jest bardzo prosta. My nie boimy się, ja o tym wielokrotnie mówię, nie boimy się sytuacji, zdarzeń, a boimy się spotkać z uczuciami, emocjami, jakie wywołają w nas te zdarzenia. Zobaczcie, że tak naprawdę, yy, ponieważ doświadczenie wskazuje, że poradziłyśmy sobie w każdej z możliwych sytuacji naszych życiowych, które mamy, yy, więc poradzimy sobie, natomiast te emocje, które miałyśmy, nie chcemy ich przeżywać ponownie, jeżeli taka sytuacja była w przeszłości. Lub te rzeczy, które stoją przed nami i które wywołują w nas lęk, nie chcemy spotkać się nie z tą rzeczą, ale z tą emocją, która wywoła, którą wywoła ta rzecz. I w momencie, kiedy my odpuszczamy, zaczynamy odpuszczać w procesie odpuszczania, e, techniką, którą ja proponuję, innymi technikami lub w ogóle odpuszczaniem, spotykamy się z emocjami, udrażniamy przepływ w nas emocjonalny. I teraz tak, chodzi o to, żeby wszystkie emocje mogły zaistnieć. I my mm, bardzo często jakby takim podstawą tego procesu odpuszczania jest to, że ja przyjmuję emocje teraz, ale też przyjmuję ją na zawsze. Przyjmuję ją także w hipotetycznej przyszłości, której nie ma, no ale wiadomo, żyjemy w, <laughs> w ego. W momencie, kiedy jesteśmy w ego, musimy ją przyjąć w przyszłości, bo tak naprawdę nie boimy się jej teraz, no bo teraz ją przeżywamy i, i żyjemy, tylko boimy się jej w przyszłości. No i co się dzieje w momencie, kiedy ten proces robimy za krótko, w sensie kiedy te emocje nie są udrożnione? No dalej się boimy i szukamy rozwiązań na ten lęk, słuchajcie. Sprawa jest prosta, dlatego ja też prowadzę proces, który trwa sześć miesięcy, bo wiem doskonale, <laughs> że, bo, że dla większości osób, z którymi ja się spotykam, nie kliknie w krótszym czasie tak, żeby wyszły z tego procesu i po prostu znały, czuły, widziały cały, cały ten mechanizm działania swojego lęku. Czyli w momencie, kiedy ja jestem otwarta na wstyd i w procesie odpuszczania <clears throat> przy używaniu techniki otwieram się na ten wstyd i mówię: wstydzie, ja cię chcę przeżywać całe życie, przyjmuję ciebie, przychodź, odchodź, kiedy chcesz.
Jestem otwarta na to, żebyś przyszedł, żebyś odszedł, czyli jestem otwarta na przeżycie tego wstydu, po prostu, żeby go poczuć, nie? Już nie robić z niego dramatu, tylko po prostu go poczuć. To każda rzecz, która będzie się wiązała ze wstydem, będzie dla mnie e, widziana jako coś, że ja mam możliwość potencjalnie się z tym, z tą emocją spotkać i jestem na to otwarta. Natomiast co się dzieje w momencie, kiedy my sobie robimy procesy, robimy sobie technikę, raz na jakiś czas, jak nas coś boli, albo na przykład nie widzimy tego mechanizmu działania lęku, dzieje się tak, że my sobie na sucho odpuszczamy, a potem w momencie, kiedy przychodzi prawdziwe życie, na przykład mam się pokazać innym ludziom, czyli mam wystawić się na przykład na odrzucenie, no to ja się nie wystawiam. Dlaczego? Bo ja nie chcę tego odrzucenia przyjąć. Nie? Czyli nie widzę tego, że jedyna możliwość a tak naprawdę przyjęcia tych wszystkich emocji w stu procentach, mm, trudnych, oczywiście mówię tu o tych, których nie chcemy przyjmować, to jest działanie, w którym wystawiasz się na te emocje, ale nie w oporze, czyli o Jezus Maria, teraz będzie wstyd, czy jakaś inna emocja, tylko w przyzwoleniu i w widzeniu, patrzeniu do wewnątrz, przyjmowaniu natychmiast tego, co przychodzi. I te, to nie jest zrozumiane bardzo często i to nie jest widziane. Więc my po prostu robimy techniki, ale nie widzimy. Nie widzimy tego, że wiecie, u mnie się przyjmuje emocje, poprzez technikę przyjmujesz emocje na zawsze, a jak ktoś potem wychodzi i nie chce ich przyjąć, nie chce zacząć działać, bo musi znowu się z nimi spotkać, nie? Więc tutaj jest trochę taka, wiecie, no, za mało widzenia. Dlatego ja pracuję sześć miesięcy, żeby to widzenie było możliwe, było to, żeby to poklikało, bo jeżeli to poklika, to ty będziesz w stu procentach otwarta na to, żeby spotkać się i spotykać się z wszystkim absolutnie, co do ciebie przychodzi i iść za głosem swojego serca, a nie ego.